Międzynarodowemu Festiwalowi Muzycznemu BelleVoci towarzyszyły również sztuki plastyczne. Mogliśmy podziwiać pracę naszego dolnobrzeskiego artysty Stanisława Tomalaka. Jeszcze osoby, które nie zdążyły obejrzeć wystawy pana Stanisława, możecie Państwo to zrobić w przerwie koncertu, ale również towarzyszyły nam prace naszych dolnobrzeskich artystów. Wystawa plenerowa naszych dolnobrzeskich artystów, którzy od 5 lat tworzą piękne prace pod okiem pana Henryka Litke, ale również są osoby, które same tworzą i cieszą się tym malarstwem, spełniają siebie i realizują swoją pasję. Dzisiejszy wieczór to również wieczór podziękowań. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować przede wszystkim panu burmistrzowi Pawłowi Pirkowi. Dziękuję, panie burmistrzu. Dziękuję pięknie Państwu, publiczności, która tak licznie w różnych warunkach atmosferycznych gościła w naszych progach. Dziękuję Państwu. Dziękuję naszym darczyńcom, sponsorom. Dziękuję zakładom dolnobrzeskim, takim jak PCC Rokita, Stepan, Lechan, Zarządzanie Nieruchomościami, Bank Spółdzielczy Oborniki Śląskie, firmie BH Chwaliński Ford, Starostwu Powiatowemu, Fundacji Artystycznej BelleVoci, prezes Walmar pani Walentynie Lewandowskiej. Dziękuję Państwu Olga i Marcin Gołda z firmy Gołdex Agro. Drodzy Państwo, naprawdę podziękujmy gromkimi brawami.